Tej dużej rodziny, jakie budynki, obiekty w Kolnie będą przewidziane do tego projektu, tak? Bo będziemy mieli kartę dużej rodziny, ale gdzie będziemy mogli z niej skorzystać w Kolnie? Bo to było na komisji poruszane, pan sekretarz o tym mówił.
Tak, więc na pewno będą to wszystkie obiekty sportowe. Będą to, będzie, będą to dotacje z MOPS-u, te, które są przewidziane w Ogólnopolskiej Karcie Rodziny. My w tej chwili, tak jak mówiłem, na komisjach pracujemy nad tą kartą, no bo musimy policzyć koszty, tak? No bo prawda jest też taka, że jeżeli, jeżeli zakładamy, że MOPS będzie coś przeznaczał, że będziemy udostępniali budynki, tak? No to jak? Trudno jest nam to dzisiaj oszacować, bo nie wiemy, po pierwsze, tak naprawdę nie mamy jeszcze takich statystyk, ile tych rodzin w Kolnie jest, to po pierwsze. Po drugie, nie wiemy, ile na przykład rodzin przyjedzie w okresie wakacyjnym czy feryjnym i będzie korzystać i z tych obiektów, i z tych pomocy, które Karta Dużej Rodziny obiecuje, gwarantuje, ale na pewno na następną sesję przedłożymy przynajmniej projekt, jeżeli nie, nie, nie już gotową uchwałę, ale przedłożymy również zmiany budżetowe, no bo, no bo będzie trzeba, jeżeli coś gwarantujemy, tak, i coś mamy dodatkowo zrobić, to trzeba tym instytucjom, które mają to zrobić, uzupełnić budżety, no bo one z tych budżetów nie dadzą rady tego sami zrobić. Ale jestem za tym, aby taka karta była uchwalona i, i, i aby ona była na podstawie tej karty, którą wprowadził prezydent, no bo ona obowiązuje w całym kraju i tak naprawdę jak my jedziemy do tych miast, gdzie ta karta obowiązuje, to nasze rodziny, wielkie rodziny czy rodziny po trzy i więcej osobowe korzystają z tych ulg, bo to będzie obowiązywać dla nas, ale dla mieszkańców naszego miasta, ale również dla tych, którzy przyjadą skąd, skądkolwiek. Ale my już korzystamy, bo w niektórych miastach już ta karta obowiązuje. Dlatego na pewno na następną sesję postaramy się przedłożyć projekty uchwał, które umożliwią realizację tej karty.
Co się orientuję, to w tych większych miastach, na przykład jak w Łomży, prywatni przedsiębiorcy dołączają do tej inicjatywy, na przykład P P S pięć procent, zniżki dają i może by było można pomyśleć, żeby wciągnąć to jeszcze prywatnych przedsiębiorców.
Wystąpimy, no. Postaramy się, wystąpimy, no.